Szczęść Boże, kochani, witam Was serdecznie w naszej biblioteczce parafialnej w Jasienicy. Tak jak Wam mówiłam, to jest takie moje ukochane miejsce i chciałabym tu dzisiaj nagrać film, gdyż no tu jest trochę ciszej i spokojniej, a chciałabym się z Wami czymś podzielić. I teraz nie wiem, czy to wyjdzie, <laughs> bo jest to nagrywane, wolę chyba live, jak po prostu mówię Wam wprost, ale zobaczymy. Może zacznę od tego, że tydzień temu wylogowałam się z Facebooka, jak wiecie. Przestałam tam wrzucać posty z tego względu, że na modlitwie różańcowej nadszło mi takie natchnienie, by właśnie to zostawić, gdyż to, co po prostu tam wiadomo, jak się wrzuca, to też wchodzi się na to. I widziałam wiele po prostu filmików i to takich bożych ludzi, ale które po prostu wprowadzały zamęt i niepokój do mojego serca. I dlatego na różańcu takie stop. Ania, skoro to ci nie daje pokoju, nie daje pokoju twojemu sercu, zostaw to, bo najlepiej jest uspokoić się, usłyszeć, co Pan Bóg o tym myśli w ciszy. Pan Bóg najlepsze odpowiedzi daje w ciszy, jak jesteś sam na sam z Nim na adoracji, na Eucharystii. Ja uwielbiam tak naświetlać się Jezusem i po prostu sobie z Nim siedzieć, pytać Go. Odpowiedzi przychodzą niekoniecznie na tej adoracji, zazwyczaj przychodzą później w życiu codziennym, w książkach lub ktoś mi coś powie. No różnie to jest, ale ja wiem, że to jest od Pana Boga, lub usłyszę jakąś konferencję księdza i akurat tam jest ta odpowiedź. I też wiele ostatnio się w moim życiu takich różnych sytuacji dzieje. I ja jak każdy z Was grzeszę. Już Wam to mówiłam, że niektórym się wydaje, że jak się tutaj nagrywa jakieś filmiki czy wrzuca Boże posty, to że ktoś już jest taki wow. <laughs> Wcale tak nie jest. Ja jestem grzesznikiem, codziennie się staram nawracać, ufam Bożemu miłosierdziu. Ale też gdzieś tam, jak każdy z nas, choć nie wiem, czy sobie to uświadamiamy, jednym z najgorszych grzechów jest pycha. Gdy po prostu sobie coś inaczej wyobrażamy, a nie jest tak, jakbyśmy chcieli i gdzieś to nam potem nas tam od środka tak bodzie, że tak powiem, Że bo nie jest tak, jak my chcemy i czujemy się jacyś tacy gorsi. I tu też stop właśnie i przyszło mi takie światełko w głowie właśnie od Maryi, od Miriam. Ania, popatrz na mnie, popatrz na mnie, jak ja w cichości i pokorze byłam przy Jezusie, jak Duch Święty działał po prostu przez Maryję w tej cichości i pokorze. Nam się wydaje już same tajemnice radosne, że to jest takie, nazywają się radosne. I pewnie słusznie, dlatego że tak jak to mówiłam w konferencji o błogosławieństwach, taka prawdziwa radość i pokój to nie jest na skutek tego, co się dzieje na zewnątrz, ale to jest taka wewnętrzna radość i taki wewnętrzny pokój. Bo jak popatrzymy sobie na tajemnice radosne, to wcale nie są takie radosne. Maryja, anioł oznajmia jej, że zostanie mamą Jezusa. Musi się więc Maryja, odpowiadając fiat, musi się zmierzyć z tym, że Józef nie będzie mu łatwo Józefowi zrozumieć tego, że może ją wydalić i ludziom wokół, skąd dzieciątko nagle w łonie Maryi. Później narodziny w takich, nie powiedziałabym, niekomfortowych warunkach, ucieczka do Egiptu, zgubienie Jezusa, kiedy pozostał w świątyni, szukanie Go i taka trochę oschła też odpowiedź Jezusa do Maryi. Później, kiedy jest taka scena w Ewangelii, kiedy Jezus naucza i przychodzi Maryja i uczniowie, a Jezus też mówi, kto jest moimi braćmi i moimi siostrami, ci, którzy słuchają słowa. Więc też nie jest to tak po ludzku, ale to po ludzku, takie przyjemne. Ale Maryi to nie zraża. Maryja kocha Jezusa całym sercem, jest przy Nim, ona Go zna i ma ten pokój wewnętrzny i tą pokorę i tą cichość. I takie to było niesamowite, bo jak po tym tygodniu odpaliłam tego Facebooka, wrzucając tam to posty, to jedna z takich bożych koleżanek, Ela, dziękuję Ci bardzo, Elu, udostępniła konferencję księdza Sławomira Kostrzewy. Właśnie Maryja, nauczycielka pokory. <laughs> Więc już jakby to samo, co tam w moim serduszku słyszałam. A no i właśnie to jest ta konferencja, przytoczę Wam tutaj fragmenty, bo sobie zanotowałam, ale też Wam udostępnię link, możecie posłuchać księdza. Jest dokładnie o tym. Zaczyna się, też była opublikowana 2 grudnia, że teraz w świecie panuje ogromny zamęt, trudno rozpoznać, gdzie jest prawda, gdzie jest kłamstwo, kogo słuchać.
Są różne wątpliwości właśnie dotyczące kapłanów, dotyczące przyjmowania komunii na rękę, no po prostu straszny zamęt. I my możemy się w tym odnaleźć, tak naprawdę mając w sobie cichość, pokorę i pokój. I takim pierwszym źródłem pokoju jest miłość. Ale o miłość trzeba się modlić. To jest dar, o który trzeba się modlić i z tym darem współpracować. I Maryja nas uczy, jak współpracować z tymi darami. Ona najlepiej współpracowała, była pełna łaski. Co dalej? Jesteśmy niedoskonali właśnie w pokorze i w pokoju i miłości. I najbardziej nas bolą sytuacje z dnia codziennego, czy to w pracy, czy w rodzinie, czy w relacjach, we wspólnocie, w kościele, w relacjach, na których nam zależy. I często nas tam osoby ranią, albo nieświadomie, raczej nieświadomie, ale też świadomie. I nie możemy zakładać, że ktoś z premedytacją zgubił miłość, czy to w małżeństwie, czy we wspólnocie. Jest to często przez zewnętrzne znaki takie wychodzi na jaw to, co dzieje się w naszym sercu. Że to, że coś odreagowujemy, jest owocem naszych zranień, naszego bólu, którego doświadczyliśmy. I tu jest klucz do rozwiązywania i poradzenia sobie z tym problemem. Właśnie to, co mówiłam, że nas to boli, bo nie jest tak, jak my byśmy chcieli, jakbyśmy sobie to wyobrażali. A dobrze jest oczywiście mieć takie wzory, ideały, bo dzięki nim możemy być takim realistą, ale no tutaj już się zgubiłam, musicie wybaczyć. <laughs> Nie, no chodzi po prostu o to, że chcielibyśmy idealnie, a świat nie jest idealny. Nie jest idealny, każdy z nas właśnie ma to piętno grzechu pierworodnego i to nie jest tak, że ktoś nas chce z premedytacją zranić, ale ma takie chwile słabości, że po prostu coś na nas odreagowuje.
I brak na to trzeźwego spojrzenia na takie sytuacje może być w nas powodem frustracji. A co gorsza, otwarcie furtek, przez które zły duch zabiera nam pokój i pokorę. Często jesteśmy rozczarowani samym sobą, koncentrujemy się na tym, jacy chcielibyśmy być, a jacy nie jesteśmy. I to nas wewnętrznie boli, czyni takie pęknięcia i zabiera pokój z serca. I nie daj Boże się spotkać w takim momencie z kimś, kto jest rozczarowany własnym życiem. Dolewaniem oliwy do ognia jest dawanie upustu takim frustracjom. Nie daj Boże upublicznianie ich. A tak jest często. Jak ktoś ma zły dzień, odpala Facebooka i nadaje na współmałżonka, na wspólnotę, na parafię, na kapłanów, na kolegów. Niestety, taki jest real. A jest to karmienie szatana. I nigdy po czymś takim nie będziemy mieć pokoju w serca, ani tym bardziej nie będziemy mieć w sobie pokory. Dzielenie się swoimi frustracjami z innymi ludźmi może mnożyć kolejne frustracje i być coraz szerzej otwartą furtką dla złego ducha. Musimy bardzo uważać na takie sytuacje i w tych momentach, kiedy przychodzą te frustracje, prosić Pana Jezusa. Panie Jezu, ulecz to, ulecz, aby nie było to pożywką dla szatana. Musimy to oddać Panu Bogu i myśleć, tu jest klucz, myśleć o ludziach i sytuacjach, które odbierają nam pokój z miłością. To jest problem, bo często dajemy się zapętlić, po prostu wchodzimy w te frustracje i to zło nas ciągnie. Zaczynamy tak jeden drugiego napędzać i to zło bierze górę, a my nie możemy się dać wkręcić. I bez wątpienia musimy naśladować właśnie w tym Maryję, bo ona o nikim nie myślała źle, ale o każdym myślała z miłością i życzliwością. I jak tylko widziała w kimś zło, to widziała to zło obiektywnie. Widziała je przez pryzmat całości. Ktoś popełnia zło, ale to ma jakąś przyczynę w jego przeszłości. Może w jakichś zranieniach, które się wydarzyły w życiu tego człowieka. Maryja raczej widziała w tych ludziach, którzy ją krzywdzili i jej syna, ofiarę zła, jakie ich dotknęło, jakie ich dotknęło. I to rodziło w niej jeszcze większe współczucie dla tych ludzi, wzmagało chęć modlitwy za nich, ofiarowania cierpień za nich, zadośćuczynienia Bogu za ich grzech. To Maryja doskonale naśladowała swojego syna, bo ona zapraszała Boga do swojego wnętrza, do swoich uczuć i dlatego umiała zachować w sobie pokój.
Pokój i pokora rodzą się w naszych myślach, w naszym sercu i wynikają z naszych myśli i naszego serca. Dajemy dowód naszej pokorze i pokojowi, albo dajemy pokój naszej nienawiści. I pokój i pokora muszą być pielęgnowane. Musimy pielęgnować nasze serce, nasz umysł. I dlatego dobrze jest się wyciszać, bo szatan przez nasze myśli i nasze serca będzie podsycał w nas nienawiść do konkretnych ludzi, wspólnot, relacji. Źródło pokoju i pokory to jest pielęgnowanie w sobie nadziei. Pokora i pokój to owoc nadziei pokładanej w Bogu. Pokora i pokój to owoc wiary, nadziei i miłości. Teraz nam bardzo brakuje nadziei. Brak nadziei jest owocem pychy. To nie poleganie na Bogu, ale poleganie na sobie. I zawsze kończy się klęską. Jeżeli człowiek chce polegać na sobie, budować na sobie, a nie na Bogu. Porównując to do przypowieści o budowaniu na skale i na piasku, wtedy budujemy na piasku. Człowiek pokorny do każdej swojej czynności zaprasza Pana Boga i ufa, że Pan Bóg się tym zajmie. Ma w sobie nadzieję, że ta sprawa nie jest dla Boga obojętna, że On zrobi o wiele więcej niż ty jesteś sobie w stanie wyobrazić i że Jemu o wiele bardziej na tym zależy. Mamy oddawać Bogu nasze sukcesy i nasze porażki. I nadzieja bierze się z pokory, a pokora rodzi nadzieję. I każdy z nas powinien się modlić o uzdrowienie nadziei, bo mamy obecnie wielki kryzys nadziei. I gdybyśmy spytali Maryję o receptę na nasze życie, to z pewnością powiedziałaby: pokładaj nadzieję zawsze w Bogu i wtedy zły nie będzie miał szansy. Matka Boża była wielu próbom poddawana, wielu próbom. To, co mówiłam, te tajemnice radosne, jak się takim przyjrzymy i spróbujemy wejść w rolę Maryi i postawić się w jej miejscu, to zobaczymy, że one nie były takie radosne. Po ludzku. Bo zaraz od momentów, kiedy powiedziała fiat, zaczęły właśnie piętrzyć się trudności. Ale słuchajcie, i to jest piękne, że nadzieja to są skrzydła, które pozwalają być ponad tym wszystkim, co cię próbuje od dołu schwycić i ściągnąć w dół.
I właśnie ksiądz Sławomir Kostrzewa ma czasami takie sny, że go gdzieś tam demony chcą z dołu wyciągnąć, ale on na skrzydłach nadziei leci sobie ponad w tym wszystkim. Zło cię nie dopadnie, jeśli dasz się Bogu ponieść na skrzydłach nadziei. Nadzieja także chroni człowieka przed nowymi poranieniami. A pielęgnowanie nadziei to nie znaczy, że nic złego nie będzie się działo, ale to jest inna forma zawierzenia Bogu, odrzucenia budowania postawy na sobie i budowaniu na Bogu. I często idzie w darze w łączności z darem mądrości i rozumu. I kiedy trwamy w nadziei, mamy 100%, możemy demaskować kłamstwa, którymi karmi nas szatan, a on chce zasiać w nas niepewność jutra, strach. Bóg nigdy nie chce zasiać w nas strachu. Bóg nawet kiedy daje trudności, to jeżeli jesteś z Nim w relacji, On ci daje taki pokój wewnętrzny i siłę, byś to uniósł. Bóg ma nad wszystkim kontrolę. On ma doskonały plan na nasze życie, a my powinniśmy się po prostu włączyć w ten plan przez zjednoczenie z Chrystusem. I pokora i pokój są także owocem trwania w postawie dzieciństwa Bożego. Jeśli nie staniecie się jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa. A co takiego jest w dzieciach, że mamy się w naszej duszy, sercu, relacjach do dzieci upodobnić? Znakiem dzieciństwa jest prostota w relacjach z Bogiem, kierowanie się natchnieniami Ducha Świętego bardziej niż schematami. To jest spontaniczność, umiłowanie wolności, nie dać się zniewolić, niechęć do grzechów. Znakiem dzieciństwa Bożego jest miłość, miłość do innych ludzi, miłość do Boga. I tu taki ksiądz podawał fajny przykład, że dziecko mówi, ja Ciebie kocham, a ksiądz pyta, za co Ty mnie kochasz? Bo Twoje rączki trzymają mojego Jezusa. <laughs> No, dzieci są super. Jak uwolnić sobie to dziecko Boże? Modlić się przez Ducha Świętego. Znakiem pokoju i pokory też jest zaakceptowanie samego siebie. Potrzeba zaakceptować i przyjmować to, co daje Bóg. Zaakceptować prawdę o sobie, o swojej rodzinie, o swojej przeszłości, o swoich relacjach. Po prostu Bóg Cię postawił w tym miejscu, bo ma taki plan na Twoje życie. I Maryja właśnie trwała cały czas w Bożej obecności. A kiedy stajemy w Bożej obecności, na przykład na adoracji, to nie znaczy, że musimy gadać bez przerwy. Wystarczy, że jesteś Ty i Bóg, sam na sam, że się Nim naświetlasz, oddychasz Nim, po prostu jesteś.
I pokój i pokora zrodzą się w nas tylko wtedy, jeżeli będziemy umieli przyjmować trudy naszego życia. Musimy, tak jak Maryja, rozeznać w tym Boży plan, element Jego woli, Bożego tak. Pokój i pokora to jest uświadomienie sobie tej Bożej perspektywy, że to, co trudne, jest przez Boga dopuszczone i może zamienić się w dobro. Bóg wie, że to, co dopuszcza na człowieka, jest dobre. Ale czy my o tym wiemy? I tu jest też taki fundament, że dla zachowania pokoju i pokory ważne jest trwanie w prawdzie. Poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Nic nigdy nie usprawiedliwia kłamstwa w naszym życiu. I każde problemy w relacjach, czy to w pracy, w wspólnocie, małżeństwie, biorą się zazwyczaj prawie na 100% z kłamstwa. Nie ma dla człowieka pokornego, który chce zachować pokój, innej drogi niż droga prawdy. Kłamiesz na swoje życzenie, odbierasz sobie pokój. Prawdziwe dary Boże człowiek odnajdzie w pokorze. I jeszcze bym Wam chciała powiedzieć, bo tutaj właśnie jest o tym, że ten pokój i pokora jest wtedy, kiedy jesteśmy zjednoczeni z Bogiem. Także taką jeszcze pesteczkę bym Wam chciała wrzucić z duchowości świętego Jana od Krzyża. On mi od bardzo dawna siedział w głowie, ale teraz ostatnio właśnie przez tą pustynię, ten czas od izolowania się od mediów, też Bóg wskazał mi konferencję ojca Teodora. Też Wam ją umieszczę, o doktrynie świętego Jana od Krzyża. I mamy dążyć do świętości, a świętość to jest zjednoczenie z Bogiem. I jedyną drogą do tego zjednoczenia jest wiara, nadzieja i miłość i wyrzeczenia. Ale to jest nie taka ludzka wiara, nadzieja i miłość, tylko Boża. A ta Boża wiara, nadzieja i miłość bierze się, jeżeli człowiek przejdzie przez noc ciemną, czyli trudności, przez cierpienie. I w nocy dzieją się wszystkie najważniejsze wydarzenia w Biblii: wyjście z Egiptu, narodziny Jezusa, zmartwychwstanie, ostatnia wieczerza. I w nocy właśnie pokonujemy trzech wrogów: szatana, ciało, czyli egoizm i świat. I wtedy ta wiara, nadzieja i miłość przemienia się w Bożą, z ludzkiej w Bożą. I tak, boska wiara to jest oparcie, że człowiek nie może opierać się na stworzeniu. Musisz wszystko, co ludzkie, odciąć, nie możesz być do niczego przywiązany. Jeżeli ważniejszy jest dla ciebie człowiek, nawet twoja rodzina, no to nie ma szans, tak naprawdę nie ma szansy na takie zjednoczenie z Bogiem. Bóg musi być zawsze pierwszy. Tego nauczyła też mnie podczas choroby mojego syna Michała, Chiara Corbello Petrina.
Poczytajcie sobie. Też pisałam o niej artykuł do gazetki. Boska nadzieja to jest człowiek pokłada jedynie w Bogu nadzieję i liczy na miłosierdzie Boże, bo wie, że grzeszy, ale ufa Bożemu miłosierdziu. A boska miłość to jest to, że człowiek rezygnuje dla Boga ze wszystkiego. Ogołocenie się ze wszystkiego, co stworzone. I miłość właśnie Boża jest totalna, wymaga skierowania wszystkich sił człowieka na Boga. I tu parafrazując list świętego Pawła, czy jecie, czy pijecie, czy cokolwiek czynicie, czyńcie na chwałę Pana, to czy jecie, czy pijecie, czy cokolwiek innego czynicie, czyńcie tak, aby Bóg był bardziej znany i bardziej kochany. Aby każdym czynem służyć Bogu, czy to bezpośrednio, czy pośrednio. <laughs> I właśnie u świętego Jana w doktrynie pojawia się to, co Was uczyłam z Psalmu 113. Niech imię Pana będzie błogosławione, co jest też w Księdze Hioba 1:20 zdaje się. Bóg dał, Bóg zabrał, niech imię Pana będzie błogosławione. Niech Szem Adonai Mevorach. I tu jeszcze u świętego Jana jest, że właśnie w naszym życiu podczas tej nocy ciemnej będą się pojawiali ludzie, którzy są dopuszczeni na naszej drodze, aby nas właśnie doprowadzić do świętości. Będą to ludzie, którzy będą nas urabiać słowami, mówiąc to, czego nie chcemy słuchać. Będą to ludzie, którzy będą nas urabiać czynami, postępując w taki sposób, że trudno to znieść. Będą to ludzie, którzy nas będą swoim usposobieniem, stają się niemili dla nas swoim usposobieniem i w swoich uczynkach. I będą to ludzie, którzy w myślami nie będą o nas dobrze myśleli, nas nie poważają ani nie kochają. I wszystko to trzeba znieść z wewnętrzną cierpliwością i miłością dla Bożej miłości. I przez to przez takie ćwiczenie staniesz się godny nieba. W zjednoczeniu z Bogiem poniżonym i ukrzyżowanym człowiek staje się źródłem radości i pokoju. I w ten sposób Bóg wykorzystuje nasze słabości, aby nam pobłogosławić. Bóg jest genialny w recyklingu. Jezus zwyciężył śmierć tą właśnie bronią.
La Adonai Hayeshua. W Bogu jest zbawienie. To z końcówki Psalmu 3. Trochę tego dużo i trochę to takie skomplikowane. Ale przede wszystkim trzeba się oderwać od stworzenia, skupić na Bogu. I polecam Ci w tym adwencie gorąco, żebyś przyglądał się scenom z życia Maryi. Ich też w Biblii nie jest za dużo. Próbując po prostu jakby wejść w jej rolę, postawić się na jej miejscu i popatrzeć, jak ona się czuła. A ona była pełni Ducha Świętego. Wystarczyło, że się pojawiła u Elżbiety i poruszyło się dzieciątko w jej łonie. I była też radosna, śpiewała Magnificat. Wielbi dusza moja Pana, Barachi Davshi et Adonai. Błogosławionego dnia, 3 serduszka i do przodu przez noc ciemną do zbawienia. <laughs> Pa!